Dalej trzymaj, przyspiesz! I go, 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 go! Dawaj, Miki, dawaj, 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 dawaj! Jest tu! Go, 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 ładnie, daj! Dawaj, dawaj, dawaj! Ładuj, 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 bramka, go! Brawo, super, dwa! Dawaj, dawaj, super, dawaj! Druga bramka! Dobra piłeczka! Brawo! Ale jak Sid jest niżej. Mamy tylko Sopla, jeszcze jest daleko Filip, dawaj, daleko.
Gojo przegrał rywalizację, bo skalował tre trenera bramkarzy skasował.
No kurwa.
<laughs> Minus jeden. Ale brawo za, za tą interwencję. What a save.
Gojo, ale to jest to jak dzik w sosnę, kurwa.
Piękne, piękne te nożyce na wykończenie.
Ale kurwa, nie powiem. Zderzyłem się ze ścianą. Ale patrz, jak on też tam ma ciężary.
Ładujesz! Druga bramka głowa, dawaj, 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 pach! Bliższy super, go! Musisz, matko!
Wow!
Kameruje się czy foteczki?
Kameruję.
Kameruję. To pogadajmy o starych Polakach.
Dajesz.
Jak tam?
No, sprzęt nam padł po wczorajszym deszczu.
Co padło? Po deszczu?
No,
Ale kamera czy coś nowego?
Aparat.
Aparat. O nie, to zdjęcie.
Właśnie nie ma zdjęć na razie, ale może
Ale co, zalała się bateria, czy...
Wiesz co, no nie widać co się robi. Monitor się skasował, więc...
Będziecie działać, żeby
Więc na razie robimy innym sprzętem.
No, to niedobrze, to niedobrze. Ekipa będzie niepocieszona.
Tak jest.
Nie będzie fotorelacji.
Na razie nie.
Kibice również będą zasmuceni, co się dzieje.
Tak jest.
Ale to w takim razie możemy skorzystać z okazji i zaprosić na vlogi codziennie.
Tak jest. Codziennie rano około dziesiątej godziny wjeżdżają, także...
Dokładnie. Wbijajcie, oglądajcie, co chłopaki zmontowali, bo robią super robotę.
Tak jest.
To samo było wczoraj, nie?
Dobra, jak tam młodzież? Bo ogólnie zrobiłeś się takim przewodniczącym tutaj, yy, samo, samozwańczym przewodniczącym yy, młodzieży.
No, muszę czymś zwalczać moją tęsknotę za domem. Bo tak naprawdę w środku chcę już wracać, nie chcę tu być. I ta twarda otoczka szefa, przewodniczącego, to tylko zasłona za tym, co naprawdę czuję.
Dzidzia się śmieje.
Co ty masz gadane, człowieku?
Mati, aż mi zaparował obiektyw. Teraz już, ma, teraz mama już teraz będzie ten, będziesz mógł pozdrowić mamę.
Mamuniu, pozdrawiam cię.
Pozdrawiam mamę.
Już chcę być z wami w domu.
Właśnie w Fizjorumie to jest pomieszczenie, gdzie zawodnicy przygotowują się do treningów, albo to my raczej przygotowujemy ich do treningów. Mamy też tutaj odżywki, tejpy, różnego rodzaju suplementy, także leki w sytuacjach, gdy któryś zawodnik trochę źle się czuje.
To, że pokażę.
Może liczyć na wszystko od tabletek na gardło przez tabletki na ból głowy i oczywiście najważniejsza część tego pomieszczenia, czyli kozetki. Tutaj pracujemy manualnie, pracujemy nad bolącymi rejonami ciała, no i po prostu staramy się jak najlepiej przygotować ich do treningów i do meczy.
Właśnie wróciliśmy z ostatniego treningu na boisku przed meczem kontrolnym z Hebarem Pazardżik. Dzisiaj drużyna trenowała między innymi stałe fragmenty gry, też było dużo takich y, ćwiczeń, jeżeli chodzi o siłę, o dynamikę, y, zróżnicowane jednostki treningowe przygotowane przez nasz sztab. No i mam nadzieję, że to w jutrzejszym sparingu z Hebarem zaowocuje. Będziemy widzieć pierwsze efekty tej pracy, jaką chłopaki wykonują już przez, jakby nie patrzeć, trzy i pół tygodnia. Zagramy z Bułgarami, którzy na co dzień grają w drugiej lidze bułgarskiej, są wiceliderem rozgrywek, ale z tego, co spoglądam tutaj na, na wyniki, na grę tego zespołu, no też nie najlepiej idzie im w tym okresie przygotowawczym, mają swoje problemy, mają kontuzje. Myślę, że może to być dosyć ciekawe spotkanie. No i przede wszystkim zobaczymy to, czy nasz zespół dobrze będzie prezentował się pod bramką rywala, bo jak dobrze wiemy, bywało z tym różnie w pierwszej rundzie, nad tym musimy najmocniej popracować. Ogólnie dzisiaj chyba pierwszy taki dzień, oprócz tego, w którym przelecieliśmy, kiedy pogoda była naprawdę dobra, bo, bo wczoraj niesamowita ulewa, mocny zimny wiatr i też my jako, jako tutaj media mieliśmy ogromne problemy. Zalane kamery, zalane mikrofony. Zastanawialiśmy się, czy rzeczywiście uda się, uda się sprzęt naprawić, ale udało się. Także zrzucamy szybko materiał, obrabiamy wideo, obrabiamy zdjęcia i przygotowujemy wszystko do wrzucenia na stronę internetową, na nasze media, żeby kibice mogli na bieżąco wiedzieć to, co dzieje się tutaj w Belek.
Dawać minuta, koncentracja niski, niżej na nogach, niżej na nogach, zagrajmy, niżej na nogach.